Raspo Beats, Beats.
Dziewczyna się pyta swojej tego mamy: mamo, co jest z tobą, bo ja widzę po tobie, że coś się w końcu z tobą dzieje. Mama nie chce jej martwić swojej tylko córki, ale ona przecież w końcu jej córka w końcu się domyśli, że, że coś jest nie tak. No i do tej pory jest to prawdą, że jej córka zawozi matkę do lekarza. Lekarz tam stwierdza córce, że jej matka ma jej raka mózgu. Córka, jej córka matki jest załamana, zapłakana. Przyjeżdża lekarz, przyjeżdża ojciec, przyjeżdża chłopak. Tak, i zaczyna się ta impreza. Ma córka na jej matce tylko oczach. Tak, to prawda, ziomuś. Mm. Później matka umiera, a dziewczyna na to patrzy. Lekarze ją ratują, ale nic do tej pory już nie jest takie same, nie? Tu dziewczyna jest załamana, do tej pory szybko bije serce. Na komputerze pasek pokazuje się, dziewczyna szybko ucieka ze szpitala. Ona kłóci się z ojcem tu, bo matka jej umarła. I ona obwini tego ojca i wini tego brata. Gdzie to wszystko się podziało? Mamo, pomóż jej. O, matka widzi ją z góry. Może jej pomóc, ale już nie może jej dotknąć. Nie, dziewczyna później po roku czasu sama popełnia samobójstwo, bo, bo doskonale wie, że nie poradzę sobie sama z tym wszystkim, co spadło ją. Doskonale wie, że nie da sobie sama rady, potrzebuje pomocy, potrzebuje oparcia. Ona w końcu musi być dzielna, musi mieć ducha walki i nic poza tym, nie? Pamiętaj w końcu o nią.